Kolejne strony ulubione, kolejne zaproszenia do wspólnej lektury. Dziś przyniosłam trzy książki, dwie biografie i reportaż. I od tego reportażu chcę zacząć i bardzo Państwu zarekomendować ten reportaż Rafała Hetmana. Izbica, Izbica, czyli ta Izbica tu na Lubelszczyźnie, kilkadziesiąt kilometrów od Biłgoraja. A w tym reportażu oczywiście Biłgoraj też jest i historie biłgorajskie. Rafał Hetman przypomina nam, trochę nas niepokoi historią Izbicy, miasteczka na Lubelszczyźnie, które przed wojną liczyło 2000 mieszkańców Żydów, niewielu katolików, a po wojnie zostało kilkudziesięciu, 28 osób, które ocalały. To miasteczko jest bardzo doświadczone historycznie, dlatego że Niemcy, naziści tam też utworzyli getto tranzytowe i 25 tysięcy Żydów z Europy Wschodniej właśnie tam, stamtąd wyruszała na śmierć w Bełżcu, w Sobiborze. I to jest taka w skrócie historia Izbicy, a Rafał Hetman no, świetnym warsztatem reporterskim nam tę historię opowiada. Na przykładzie ocalałego Tojwiego Blata widzimy Izbicę wojenną oczami dziecka, właśnie Tojwiego. To jest też historia tych, którzy ocaleli, ale to jest też spotkanie Rafała Hetmana z tymi, którzy byli świadkami tej historii, dziś tam mieszkają, dziś jakoś muszą się skonfrontować z tą bardzo trudną historią i też z tym, jak Polacy sąsiedzi zachowywali się, co po wojnie działo się w Izbicy, jak byli witani ci, którzy ocaleli i chcieli przyjechać do miejsca swojego pochodzenia, do Izbicy właśnie. Bardzo Państwu ten reportaż Rafała Hetmana polecam, zwłaszcza że tu mam dużo stron rogów, kartek pozaginanych. To są te kartki, gdzie Biłgoraj też jest bohaterem tej książki. Rafał Hetman, Izbica, Izbica. I teraz dwie biografie. Zaczynam od biografii, w której też wojna jest tutaj ważna, ale tak naprawdę poezja, twórczość, bycie niezależną, artystką, myślę, że to są słowa klucze, hasztagi do tej biografii. Zuzanna Ginczanka, to jest jej biografia napisana przez profesor Izoldę Kiec. Ginczanka, nie upilnuje mnie nikt. Młoda dziewczyna, Żydówka, wychowująca się w Równem na Ukrainie, wychowywana przez babcię, która chce zostać poetką, która chce zostać polską poetką, wyjechać do Warszawy i tu pisać i spotykać się z pisarzami. I jest bardzo odważna, nie boi się niczego, nie upilnuje jej nikt. Pisze przed wojną listy do Juliana Tuwima ze swoimi wierszami. On jej odpisuje i zachęca do dalszego tworzenia i to jej no jakby otwiera skrzydła. Ona wyjeżdża do Warszawy, przyjaźni się z Tuwimem, przyjaźni się z Gombrowiczem. No i wojna i Niestety w 1944 Ginczanka ginie, ale to jest w bardzo wielkim skrócie ta wielka historia jej poezji, jej twórczości i w ogóle jej takiej bardzo dzielnej, odważnej poetki, kobiety opowiedziana. Izolda Kiec też wspaniale pokazuje nam tamte czasy. Tu jest bardzo dużo wycinków z gazet, historii w ogóle i Równego, i Warszawy, tej przedwojennej i wojennej Warszawy, bo biografię, wydaje mi się, czytamy po to, żeby właśnie poznać indywidualną historię, ale też zobaczyć te wszystkie inne konteksty. I tak jest też w tej drugiej biografii. To jest Anna Walentynowicz, biografia Anny Walentynowicz, Anna szuka raju Doroty Karaś i Marka Sterlingowa. I tutaj te konteksty są bardzo istotne. Anna Walentynowicz to postać, którą doskonale znamy, znamy jej historię, jej wkład w to, że powstały wolne związki zawodowe, jej pracę w stoczni. Znamy też te późniejsze zawiłości i to, jak układały się te jej relacje z tą niegdyś wspólnotą, niegdyś z tą drużyną, z którą razem ramię w ramię, ale wydaje mi się, że w tej biografii najciekawszy jest jednak ten początek Anny Walentynowicz, że my często znamy osoby publiczne z tych momentów, które są najbardziej głośne, a te konteksty i ta całość, i to spojrzenie na czyjeś życie z lotu ptaka, z dystansu, spojrzenie na te początki jest bardzo, bardzo istotne i ma duże znaczenie na w ogóle dostrzeżenie całej postaci. A Anna Walentynowicz długo ukrywała swoje korzenie. Łączy ją z Ginczanką to, że pochodziła spod Równego na Ukrainie. To jest bardzo trudne jej dzieciństwo. Pracowała poza domem, u jakiejś rodziny była służbą. Kiedy była rzeź na Wołyniu, ona musiała zmienić język, zmienić swoje wyznanie i ukrywać to, że jest Ukrainką. Przyjechała do Polski. Tutaj bardzo trudny czas w Polsce, wręcz taki graniczny, bo głodowała, bo nie miała gdzie mieszkać. No i z tego wyrosła ta Anna Walentynowicz, którą my znamy. A reporterzy Dorota Karaś i Marek Sterlingow no, robią śledztwo, wracają tam do Równego, do jej rodziny, bo okazuje się, że miała przyrodnią siostrę, która też miała na imię Anna. Ona, kiedy uciekała z Ukrainy, myślała, że jej rodzina zginęła, że nie przeżyła. No fantastyczna, fantastyczna historia, no i taka myśl właśnie, że co my wiemy o innych, prawda? Wiemy tyle, co sprzedadzą nam duże media, a tak naprawdę za każdym człowiekiem jest jakaś indywidualna, zwykle bardzo, bardzo skomplikowana i głęboka historia. Dlatego wszystkie te dzisiejsze Państwu polecam, i Ginczankę, i Walentynowicz, i to, co niesie ze sobą historia Izbicy. A jako takie polecenie online'owe to polecam wirtualne targi książki. Empik na nie zaprasza, na fanpage'u Empiku, na stronie Empiku wszystkie informacje, tam online'owe spotkania z pisarzami. Warto sprawdzić, warwarto posłuchać i oczywiście też zachęcam do tego, żeby sięgnąć do książek, do biografii, do reportaży. Bardzo Państwu polecam. To dziś w stronach. Dziękuję.